Ostatni trening przed wyjazdem. Mamy wszystko napięte, dopracowane co do minuty. Zaczynamy o 8, kończymy 9:20. Robert jeszcze kręcił aeroby, tak żeby zdążyć na 12:20 do Dublina na samolot. No wiadomo, tutaj drogi są bardziej, że tak powiem, przejezdne. Także oczywiście tam wszystko się może wydarzyć, ale to wszystko jest tak, można powiedzieć, sprawdzone. No ta maszyna Cybexo bardzo mi podpasowała. Mamy tutaj właściwie stelaż bardzo lekki, ale rozwiązanie ramion jest idealne. No można dźwignąć to parę kilo, także spokojnie. Znaczy wyniesienie na pewno z martwego punktu nie należy do najłatwiejszych, no ale zawsze można kogoś poprosić o to, żeby ktoś nam dopomógł. Wiadomo, że wtedy z automatu 1-2 ruchy więcej się wykona. Ja jestem z tego zdania, że tak trzeba to robić, niż po prostu podejmować wyjście z martwej stopy tak zwanej. Następnie wznosy bokiem, sztangielek. Tutaj zaraz będzie zmiana techniki u Roberta, bo troszeczkę trzeba to poprawić. No to nie powiem, że to jest źle, ale zaraz na pewno wprowadziłem korektę w następnej fazie. Można tutaj oczywiście w tych większych ciężarach troszeczkę ten zarzut ciałem pomaga, żeby utrzymać to napięcie, przynajmniej ja tak uważam. No bo nie sposób tak troszeczkę większe ciężary, 4 serie z rzędu dźwigać na tym samym poziomie. No zrobiliśmy tam progresywnie, zwiększając ciężar, też 4 seryjki, więc ostatnim ćwiczeniem atakującym tylny akton było przyciąganie, można powiedzieć, w maszynie pod kątem prostym łokci, tak żeby angażować ten cały pas tutaj, łącznie też z częścią czworobocznego, ale bardziej akcentując to właśnie na tylny akton. Takie ustawienie łokci bardzo dobrze odczuwam. Im niżej łokieć, tym gorzej, więc te łokcie powinny wędrować troszkę wyżej. Na pewno to też już jedna z końcowych serii, więc było ciężko. Ostatnie ćwiczenie kapturowy, taki bez okrętki. Zrobiłem po prostu 4 serie z stałym napięciem. No klimy tu są ostre jeszcze dodatkowo, więc to już musiałem wędrować w kapturze, żeby mi nie przewiało, bo nie lubię wiatrów na siłowni. Nie jest wcale tak gorąco, żeby klima chodziła, no ale niestety chyba widocznie wymogi tego wentylacyjne wymagają obiektu, bo po prostu z klimatu to jest nieprzeciętne.